Dzisiaj kilkanaście minut po 14 do punktu obsługi klienta jednego z banków przy ulicy Wojska Polskiego w Krośnie wszedł mężczyzna. Napastnik przeskoczył przez ladę, steroryzował kasjerkę i skradł pieniądze, po czym uciekł z banku. Według naszej aktualnej wiedzy, ja chcę przypomnieć, że to są wstępne ustalenia, mężczyzna był ubrany w ciemną kurtkę, na głowie najprawdopodobniej miał czapkę, tak zwaną bejsbolówkę i naciągnięty kaptur. Także spora część twarzy była zasłonięta. Wiemy, że mówił płynnie po polsku, miał jasną karnację skóry, miał przy sobie przedmiot przypominający pistolet i to właśnie nim steroryzował kobietę, która pracowała w kasie. W tej chwili ja nie mogę ujawnić, jaka kwota została skradziona. Mamy wstępną informację na ten temat, ale tutaj musi bank wykonać inwentaryzację, wówczas ta kwota będzie znana dokładnie.